Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Młodszy kapitan Łukasz Gos, dowodzący akcją w Szklarce Mielęckiej. Co to za pożar?
Mamy tutaj pożar stodoły, w której znajdowały się samochody osobowe oraz w pobliżu tej stodoły również znalazł się jeden samochód osobowy i zostały objęte pożarem cała stodoła oraz te samochody.
Niebezpieczeństwo było duże, bo widzę w sąsiedztwie też butle.
Tak, dokładnie. Tutaj okazało się, że jest warsztat samochodowy zlokalizowany w tej stodole, w którym używane były butle z acetylenem oraz tlenem.
Za wcześnie, żeby mówić, co było przyczyną.
Tak, jak najbardziej, jak na razie jest za wcześnie. No więcej informacji oczywiście będzie po pożarze.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.